Cześć, witajcie. <laughs> Dawno się nie widzieliśmy, już powiem szczerze, że odwykłem od tego trochę. Było ciężko mi. Jest ciężko bez nagrywania. Powiem szczerze, że między nami tego Asasyna całego jeszcze nie ukończyłem. To jest dramat dla mnie. To jest dramat po prostu. Ja wam powiem, cieszę się, że z jednej strony, że ta seria nie wyszła. Bo powiem tak, to gra jest tak duża, że jej nie jesteś w stanie ukończyć w sto godzin, nie? Pisało gdzieś na forum, że sto trzydzieści godzin jest potrzebne, żeby ukończyć na sto procent, ale jestem zdania, że dwieście godzin powinno być. No, powiem jeszcze fabułę nawet nie ukończyłem w tej grze, a mimo woli, że w dzień w dzień gram w fabułę w tej grze, uwierzycie? Trzy tygodnie już? Jeszcze jej nie ukończyłem. Propos, dzisiaj zaczynam, miałem D J Rally dwa zero nagrywać, ale okazuje się, że jest aktualizacja. A okazuje się też, że D J Rally zero dwa zero wymaga internetu i czyli oznacza to, że mogę grać w tą grę, ale nie będę miał swojego zapisu. No, nie będę miał swojego zapisu, tylko jedno sobie będę musiał nowy stworzyć, aż dopóki nie pobiorę aktualizacji, a ja tego nie chciałem robić. No więc nie dzisiaj D J Rally dwa zero nie. Czy wrócę na kanał? Y, jakby co, ten odcinek to jest taki próbny tutaj, bo teraz okres próbny, mówię, że będzie taki, y, będzie okres próbny, ileś tam dni będę nagrywał, zobaczymy jak to pójdzie. Y, nie wiem, czy wrócę na kanał ze względu na to, że nowe obowiązki, nowe wszystko mi doszło, ale będę się starał, bo chodzi o to, że napędzam się szybko, przesyła film, ale już montowanie tego filmu w telefonie już trwa nieco dłużej. Mierzyłem czas, że w okresie pół godziny trwał chyba taki godzinny film montowanie. Zależy oczywiście jaka gra i co i jak. Ale zobaczymy. Mówię, to jest próbne, robię próbne, może wrócę na ten kanał, nie obiecuję wam. <clears throat> Chciałbym, ale nie obiecuję. Z SnowRunnerem chciałbym nagrywać, zobaczymy. Będę starał się wrócić, ale mówię, nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. To jest próbna gra, ja sam nie wiem do końca o, nie, o co w niej chodzi. To jest ta gra, co była teraz w P S Plusie. Wibracje wspiera, wspiera, wspiera P S pięć, widzę. Aha, bo ona jest tylko na P S pięć. O kurna mać. Nowe okulary mam, no więc wybaczcie, ale będę trochę inaczej grał teraz. Bo chyba sobie źle szkła trochę dobrałem, muszę przyznać. No, to jest tylko na ten, na P S pięć. Ej, Horizon! The Last of Us? No, tylko na P S pięć. Gra. No, zobaczymy na jak długo oczywiście. Coś miałem gadać i mi uciekło. A, nie. O, fajnie to wygląda. To coś wyścigowy, coś takiego. To było, to jest gra tego roku, nie? W P S Plusie była teraz. Zobaczyłem, to jest próbny odcinek z tej gry. Ja tam nie wiem, czy to wyjdzie seria, tylko czy to pierwsze wrażenie nie będzie czasem. Ale gra była w P S Plusie teraz, nie? Jeszcze jest oczywiście, nie? Aha, bo bez samochodu też można. Ale jak to grać te kury? To jest samouczek? Trzeba ukończ samouczki, by poznać podstawę.
Trafienie. No wygląda fajnie ta gra, tylko że to jest właśnie coś w tym stylu, co ja lubię e, gry, nie? E, Propos H D R jest włączony w tej konsoli, jakby wam mówię, nie? Wyłączyłem go w Diabli ze względu na to, że były kłopoty z Asasynem. I okazuje się, że to Asasyna mogłem wam nagrać normalnie, tylko że kurde H D R wszystko rypnął. Więc pierdolę ten H D R. Zniszczenie. No ja, ja lubię właśnie takie gry, tylko że nie wiem, czy to będzie dobrze działać, bo to jest na online trybie. Unik. I tu też można biegać i właśnie tego nie pojmuję, na jakiej zasadzie to bieganie tu działa, bo jak ja biegam, to co, mogę inny pojazd przejąć, czy co, nie wiem. Przejęcie. Ej, no to o tym mowa. Przejęcie. No podejrzewam, to będzie trudna gra. Czekaj, ale biega szybko. A tu jest skok, czekaj, dobra, dobra, wiem, że tu mogę biec do pojazdu, ale to jest ta... Co to jest, kurwa? Aha. Tu idzie się bić coś? Nie, tu chyba... Ale wsiąść do pojazdu, trójkąt. No. Przyspiesz. Samouczek mi się podoba. Na razie, bo jest ig-, igła samouczek. dwa na siedemnaście. Łody, ho, ho, panie. trzy na siedemnaście już mamy. Tu gracze nie będą raczej, ale chociaż. Hamuj, cofnij. No kurde, fajnie samouczek jest zrobiony, muszę przyznać na razie. Aha, wiem o co, no, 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 ale płynnie chodzi ten samochód. Płynnie chodzi ten samochód, naprawdę jazda tym tutaj to jest przyjemna tak, że to jest masakra. A dopiero zacząłem grać. A dopiero zacząłem grać, a jazda jest tak przyjemna. A już samochód rozpierdolony prawie. Ale wibracje. Ci słyszycie to? Nie wiem, czy słyszeliście, bo do mikrofonu wam przestawiłem. Kontynuuj. Zdrowie pojazdu jest widoczne na wyświetlaczu. No dobra, ale ja ten pojazd bym chciał rozpierdolić. Dlaczego? No to jest na pewno element samouczka. Pięknie, to ja muszę przejąć kolejny. Dobra, a tutaj też musicie dać jakoś skoczyć na te punkty. Aha. Dobra, wsiądę zaraz. Oho, teraz to pasuje. What the shit? Aha, muszę zniszczyć jest jakiś, jakąś wiarę pewnie. Ale to jest samouczek, to podejrzewam, że to nie jest jeszcze gra. Tylko jak tu ruszyć teraz? Aha, bo ja X klikłem. Do przodu, by skorzystać z uderzenia. Aha.
Aha! Ej, uwierzycie, że to jest takie proste te sterowanie? Wydaje się proste, ale no... Dobra, to ja pewnie muszę kogoś uderzyć, nie? Uhoho! Ej, powiem wam szczerze, że gra mi się podoba póki co. Oczywiście ona nie jest za darmo, w P S Plusie ona była, nie? Ale podejrzewam, że wiara w to gra, bo jak tak płynnie się dzia-, gra, działa to wszystko na razie. Na konsolę P S pięć chyba to jest jedna z tych gier. Ej, tu nie wiem, czy to nie jest ta gra, na którą czekałem. Pięknie. Nie wiem, czy to nie jest jedna z tych gier, na którą ja czekałem, wiecie? O kurwa, szmato. Właśnie nie wiem, czy to nie jest jedna z tych gier, bo jakąś kurde miała wyjść taka właśnie coś o bijatykach, o samochodach. I nie wiem, czy to nie jest to. Wiecie, że gra Hot Wheels w-, powstaje, nie? No, Hot Wheels powstaje, już można pre-ordery, przedsprzedaż już można. Aha, na boki można, dobra. E, to jest gra ten... To jest Cyberline, kurwa, ranking. Jest taka gra na telefonie normalnie. Też można tak pizgać się. Tylko niestety ona już nie jest wspierana. No. Uderz, no dobra. Cholera, dobra, dobra jest, bo on mnie przypieprzy. To jest bot chyba. Tu jakieś umiejętności są, widzę, kurwa. Mam cię. Uuu, pięknie. Fizyka jest. Katapultuj się. Uuu, dobra. Gra to jest nasz podstawy jazdy, ręczne uderzenie, katapulta, sterowanie, przyspieszenie. A teraz postać, skok, unik, jazd... Jazda? No dobra, postać teraz, tak. A co to idzie? To idzie się przesiąść do pojazdu automatycznie chyba. Ciekawe, czy idzie tu tak... Skocz, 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 dobra. Podejrzewam, że tu idzie przenieść pojazd, czyli mam cię, szmaciarzu. Zbierz odłamki, aha, dobra, to co ja robiłem. Gra jest fajna, ale jak na online to będziemy grać, to będzie ciężko kogoś trafić. Swoje umiejętności. Unikaj zbliżenia się pojazdów w kółko. Wyjeżdżanie zgodnie z instrukcjami na ekranie, by przyjąć lub skasować pojazd przeciwnika, zanim zdąży się on rzucić. Dobra. Nie kapuję, o co tu chodzi zbytnio, ale... Aha, naprzeciw mam robić?
Nie kapuję, o co chodzi z tym właśnie. O, masz sobie wejść w tryb ukrytego. Aha. Też dobra. Ale nie wiem, o co chodzi właśnie z tym pojazdem, żeby nie zrzucić, kurde, ale dobra jest. Trzeba zwiedzać mega pojazd i trochę zaszaleć. What the fuck, ale mi przypieprzyło. Dobra. A dobrze mówię, pojazd można wezwać. No gdzie jest ten pojazd? Ej, pokazuje mi chyba. To jest on. Ej, dobra, on mi pokazuje normalnie. R jeden. O, panie, teraz pasuje. Ej, to to by mogło być dobre na wyścigi ta gra. Wyścigowa typowo to gra mogłaby być. Bez żadnych rozpierdol. Znaczy rozpierdol, ale normalnie wyścigi. Ej, naprawdę to gra na wyścigi by była zajebista. Naprawdę sterowanie jest bajeczne. Eee. Podejrzewam, że Wiera będzie w to grała. Nie wiem na jak długo, ale będą grali, bo fajnie to wygląda. Ale oczywiście tam wygląd nie wszystko gry, nie? Ale dużo zmienia. A zwycięży łącz umiejętności w pojeździe i poza nim. Ale dopiero wie, czy to jest jakiś system punktacji w tej grze, czy to jest jak na Battle Royale trybie, że masz tam na przykład dwudziestu graczy i kto ostatni zostaje, ten wygrywa. Opanuj gwiazdę w twardym treningu. Trafienie. Ja wiem, ja mogę wejść tu już do samouczka, ale nie chcę na razie. Chcę potrenować jak to katapulta, no. Uuu. R jeden to jest kamuflaż, nie? E, L jeden, sorry, co ja mówię. Pięknie, podwójne trafienie. Przeskoczył skurwiel. A to jest niezłe chyba. To już jest, ja mogę stąd wyjść normalnie. Mm-hmm. Gra mi się podoba, bo fajna jest, ale podejrzewam nie na długą metę. Mam cię śmieciu, dobra. Dawaj, niech będę ten niewidoczny. Tu jest nitro jakieś? Nie ma. To na X mi się myli co chwilę, że to jest nitro.
To mówię, to była zarąbista gra wyścigowa. A propos, ja już wam mówiłem, ale Dirt piątka się nie pojawi. Nie ma języka polskiego w tej grze, więc pierdolę. Kurde, łoho, zarąbałem. Tam jest gość, mógłbym go w chuja stosować. Chociaż teraz myślę, nie, to nie są gracze, bo nie mieli punktację większą mieliby. Próbuję gościa skasować, bo to punkty skoszę, o. Za to. Nie, tu można sobie ćwiczyć, to jest do treningu, nie? Mam cię. A, do ale bym skasował gościa, dobra jest. No zaraz sobie wejdziemy na normalną grę, tylko ja chcę chwilę chcę. Ciekawe, czy ja tak mogę z kogoś uderzyć, to mnie ciekawi. Tak, mogę. To jest ciekawe akurat. Znaczy, niedobrze. To oznacza to, że nie mogę tak... Aha, no dobra, wiem. O, już mam wibrację. Czy słyszycie? Nie wiem, czy słychać? P S pięć, pan to P S pięć wspiera. To jest jednak niedobrze, że ja mogę uderzać, jak jestem niewidoczny. To oznacza, że przeciwnicy, jak są niewidoczni, też mogą mnie uderzyć. Jezu, ale wibruje mi ten pad teraz. Niewidoczny. O matko, słychać pewnie jak cholera. Oho! To ja będą chcieli cię rozjebać. No dobra, możemy zejść od nowa. Nie, dobra, no tutaj wyjdź. Wybierz spośród szesnastu gwiazd największą sobie jeszcze ponownie otworzyć. Serię wyzwań? Dostosuj. Aha, tu mamy różne postacie, no dobra. No to już widzę, że to nie będzie gra dla mnie. Yy, bo to, co widzę, to... Znaczy fajna gra jest, ale jak tu widzę, jak ja widzę wybór postaci już w grze i że mogę ją sobie zmieniać i każda postać ma swoje umiejętności, no to już nie dla mnie. No podstawy każdego... Dobra, tam wiem, że nie będę poznawał podstaw, ale pierwszy lepszy biorę. No i powiem szczerze, no nie będę w to grał, raczej nie, bo to, jak ja widzę postaci, to już mnie to przeraża, że każda postać pewnie ma jakieś umiejętności, jakieś to, to już nie dla mnie.
Ale już widzę, że gra nie, nie, jednak nie jest popularna. Bo jak już wyszukiwanie gry piszę, a jeszcze mi nie wyszukiwało. Znaczy podejrzewam, ona była w P S Plusie, no to wiecie, nie? Ona była w P S Plusie, no to podejrzewam, że jeszcze grają gracze, ale tak to zobaczymy, jak długo się to utrzyma. Tak jest za... A biorę to. Yy, powiem tak, jakby ona... Ja ją dostałem za darmo, więc przez to w nią gram, a tak to bym też nie grał, podejrzewam. Nie wiem, wziąłem pierwszego lepszego, no nie patrzyłem. No nie lubię, bo każdy ma swoją umiejętność. To nie jest dla mnie takie fajne właśnie. Ale plus ma ta gra, że to jest po polsku, kurwa, nie?
Welcome to Barcelona! This Mayhem!
Barcelona. Nie, on ma, ma ta gra potencjał, ma, ma.
Three, two,
A, to każdy musi swój pojazd zdobyć.
go, go, go!
Gazuj. Gazuj, pierdalni. U kurde. Ajajaj, za długo się ładuje. Dobra jest, nie panikujmy, na dupie mi ktoś siedzi, bo widzę strzałeczki. Kurwa, szmaciarz jebany, dobra. Powoli, nie panikujcie, nie panikujcie, to jest online. Tu, tu już nie są żarty, nie boty. Ręczny, ręczny, dobra, chciałem ręczny, ale okej. Kurde, D-Drive dwa zero chcę pograć. Mm. Jest ciężko, bo to jest online, nie? To jest ciężko, bo to jest online, a online to wiecie czym się to... Już mam samochód rozpierdolony? O. Matko, co to za gówno ja wziąłem, że takie jest rozpieprzone już. Ręczny. Ten chciał mnie ska- chcą mnie skasować już, nie? Bo już widzę takiego gościa, no to... Nie wiem, czy ja go skasowałem, tego gościa? Aha, bo ja mam licznik czasu, ile nagrywa się, to ja nie widzę punktów. To ja nie widzę punktów, bo mi ten licznik czasowy pieprzony przeszkadza, jak nagrywam ma... Nie, serio, on mi mocno przeszkadza, nie? Ło, u, wyskocz! Szybko, szybko, szybko. Dobra. O, ten będzie lepszy już widzę. O, ten też jest petarda. Kurwa, mać, ale przyjebał. Jedź, jedź. Pięknie przez... Udało mi się podnieść. Okazuje się, że te uniki, te uderzenia, to też można się podnieść, tak, dobra. Zobaczcie, jak słabo idzie wieży. Jednemu idzie dobrze. Podejrzewam, temu, co idzie dobrze, może grać na klawiaturze.
Nie, może grać na klawiaturze, bo dużo wiary. Podejrzewam, że ta gra ma wsparcie dla klawiatury i myszki. Bo nawet powiem szczerze, ta gra jest stworzona pod myszkę. Eee, tak jak za dawnych czasów się gra w takie gry, co się walczyło na boki, też uderzałeś pojazdy, to też na myszkę to było stworzone zawsze. Dobra, ręczny, a ręczny zajebiście tu działa w tej grze. Tu uwaga, bo tu można przyjebać. Materio kochana, i mnie już zniszczyli? Aha, to już jestem likwidację mam, czy co? A nie, dobra, mogę grać dalej, no to już jedna rzecz się wyjaśniła. Tylko znaleźć pojazd teraz? Tu nie ma. Tu są jakieś dziadostwa, właśnie nie pamiętam, do czego to służy, nawet nie wiem. dwanaście punktów mam. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. Chyba ostatni, nie, ostatni nie jestem, nie wiem ilu graczy gra tu. Też, to jest też dla mnie kłopot, bo nie wiem ilu graczy gra, nie? Jest mój pojazd. Bierzemy go, bo wziąłem sobie go, żeby zobaczyć, co on ma za umiejętności ten pojazd. Pięknie zarąbałem. Ale gościu prowadzi w tym miejscu, ja pierdolę. What? Co? Ja pier... <laughs> Dobra, w przydupce. Dopiero pojazd przywołany, spierdalaj, chuju, kurwa. Z mojego pojazdu jełopie głupi. Dobra. Ten zaraz znik... A ten już tutaj już zdechnie. Ja tu pojazdu nie mogę przywołać. Uwa... No, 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 już chcą się przypierdolić. A ciekawe, jak to miał pomysł na tą grę. Uwaga, skocz, tu jest pojazd, widzę, ale że do niego się dostać, to ja bym musiał chyba przebiec przez to. O. No, szybciej, masz, dobra. Nie jest za mocny chyba ten pojazd, ale jest zawsze, dobra. Ważne, że jest. Gra fajna, taka chaos jest na tej mapie, ale no... Zobaczymy, może trochę w nią pogramy, nie wiem, zobaczymy. Kurwa, przyjemno. On gra chyba... Myślałem, że wyszedł z gry, chciałem go jeszcze dobić. Nie, jest tam. Ej, on tam jest? Nie ma go, kurde, no myślałem, że on będzie stał tak bez ruchu, bym go sobie trochę oklepał, nie? U, u, ale chybienie. Dobra, ale fajna arena jest zrobiona, fajnie, mi się podoba. O kurde, nie? Nie. Dobra, jest. Nic się stanęło, nic się nie stanęło, dobra. Ciekawe, do ilu tu się gracz... Nie, nie, jest licznik, jest na górze. Jest akurat szczęście, jakiś pojazd. Wiecie wam powiem co, idzie mi trochę nawet nie najlepiej. Bo zaraz zobaczę, ile graczy gra na mapie, ale podejrzewam, że mi idzie chujowo.
Ale zobaczymy, no. Zobaczymy. Chciałem jeszcze kogoś tu przypije. Zrzuciłem gościa. Dobra, udało mi się zrzucić gościa, bo już bym mnie przejął. Niech spierdzielasz, szmaciarz głupi. Nie, mam dwunaste miejsce? dwunaste, nie? Ej, zabij, koniec. Chyba nie. dwadzieścia cztery. jedenaste miejsce, nie jest źle mi się wydaje, ale nie wiem ile jeszcze zostało to czasu. A już tyle, to mi się nie pyla. What the fuck? Co na kwadrat jest jakiś unik specjalnie? No. Porażka, ale dobra, no porażka tutaj, żeby wygrać, to będzie ciężko, podejrzewam. O, zwycięzczyni. Czemu zwyciężczy? Aha, myślę. Hm. To są jakieś wyzwania, no wyzwania z chwili to to. Fajna gra, muszę przyznać, że jest fajna. Ma potencjał, ma potencjał, mówię, bo to jest... Wyjdźmy stąd. Jak tu wyjść? Kółko. Aha, przytrzymać to, dobra. No powiem wam szczerze, tak, gra jest fajna. Ale podejrzewam, że to gra nie dla mnie. Mimo że się fajnie gra, może jeszcze drugi odcinek z tej gry nagram, zobaczę. Yy, zobaczymy, mogę nagrać drugi odcinek jeszcze z tej gry, może na trzy, zobaczymy, co to wyjdzie. A tymczasem się z wami żegnam, mam nadzieję, że na ten kanał wrócę. Trochę jestem rozczarowany, że D J Rally dwa zero nie nagrałem. Yy, no, wiecie sami jak to jest, kurde, nie. Propos jest szansa na to, że... że wrócę na kanał, ale no nie wiem, nie wiem, będę się starał. Możliwe, że z tej gry, kurde, nagram jeszcze parę odcineczków. Bugsnax mam już na tym, mówię wam od razu, że te Bugsnax to wam dupę trułem już od P S cztery mam. I okazuje się, że miałem tą wersję to P S pięć, ale oczywiście konsola P S pięć nie odczyta, że ja nie posiadam tej gry, bo mam ją na wersję P S cztery i nie chciałem się pobrać. Po jakimś czasie patrzę, mogę ją pobrać na P S pięć, od razu pobierałem. Zobaczymy, co to będzie za gra, możliwe, że jutro sobie zagramy, ale nie wiem, zobaczymy, bo chciałem wtedy D J dwa zero jak najszybciej pograć, bo chcę, bym sobie pograł. Do zobaczenia i cześć, ja się z wami żegnam. To powiem wam tak, mówię się, nie wiem, czy mi się uda wrócić, bo mam ciężką sytuację teraz w pracy, znaczy w pracy przyjąłem robotę po kimś jeszcze, robię swoją i czyjąś i zmęczony wracam. Dzisiaj miałem lżej akurat, ale jutro to mogę mieć już ciężko, znaczy mogę, już podejrzewam, będzie, będzie. Do zobaczenia, cześć, widzimy się, może się widzimy w kolejnym odcinkach tej gry, zobaczymy. Może się trochę pobawimy, nie? Na luzie trochę, bo to gra taka na luz, wejdź, piwko otwórz i pograj. No, to jest jedna z takich nielicznych gier, co można sobie pograć, muzykę puścić i odprężyć się. Pa. Na razie, cześć.